Jest ze mną prorektor do spraw rozwoju i współpracy, doktor inżynier Piotr Chwastyk. Co w nowym roku akademickim czeka naszych studentów, kadrę nauczycielską i z kim będzie nasza uczelnia współpracować?
No ja myślę, że w dalszym ciągu mogą oczekiwać, że będzie dużo różnego rodzaju działań we współpracy z naszymi partnerami. Mamy bardzo dużo umów podpisanych z lokalnym biznesem. Te umowy skutkują tym, że mamy wiele spotkań z przedsiębiorcami, którzy przedstawiają swoją ofertę, zachęcają do podejmowania wyzwań, uczenia się tych nowych rzeczy, które są atrakcyjne dla przedsiębiorców. Na pewno będziemy też uczestniczyć w wielu akcjach takich promocyjnych uczelni, promujących naukę, wiedzę dla uczniów szkół średnich, dla uczniów szkół podstawowych. Zresztą te działania robimy też we współpracy z przedsiębiorstwami, na przykład z Umicorem mamy taki projekt, w którym docieramy z tą wiedzą o zrównoważonym rozwoju do dzieci szkół podstawowych. Prowadzimy też projekt dla uczniów szkół średnich też z tego tematu i do tych projektów też angażujemy studentów, więc nie tylko klasyczna nauka, uczenie się tego, co jest w podstawie programowej, co widnieje w siatkach studiów, ale także próbujemy ich zachęcić do takich niestandardowych działań, realizacji pewnych projektów z osobami z zewnątrz, a więc uczą się pracować w grupie, często przewodząc albo też biorąc udział jako członek tej grupy.
Wiem, że przyjechali do nas studenci ze Śląska, z Katowic, z Częstochowy, nawet z Pomorza i to jest chyba dobry kierunek, żeby też ta współpraca zaowocowała, by ci studenci po opuszczeniu uczelni zostali na dłużej w regionie.
To jest też nasz jeden z ważnych celów. Nie? My nie tylko pozyskujemy studentów, ale również myślimy o ich przyszłości tutaj, w naszym mieście. Stąd też ta współpraca z przedsiębiorcami to jest także organizowanie miejsc praktyk, to jest organizowanie staży, to jest przyzwyczajanie ich do tych warunków, które oferuje Nysa i sprawianie, że oni tutaj poczują się pewnie, swobodnie i znajdą tutaj swoje miejsce do dalszego życia.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.